Kochani, witajcie na moim kanale. Nazywam się Rafał. To jest kolejny odcinek, kolejny vlog na moim kanale. Myślę, że jak wam się spodoba, to zostawcie koniecznie kciuka w górę i subskrypcję. To polecam, kochani. Dzisiaj, jak widać, jestem na dworze, na takim spacerku, można powiedzieć, bo wiecie, no po prostu wyszłem z domu, pomyślałem sobie, że no dobra, trzeba coś zmienić, trzeba wyjść, trochę się przejść, żeby dobrze się spało. I tak to, kochani, tak to właśnie jest, tak widać, kochani, idę przy siebie. Tak mało na razie tutaj ludzi jest chyba. Nie wiem czemu. Co się stało, że ludzi tyle, zawsze ludzi tyle było tutaj. A dzisiaj jakoś tak wyjątkowo nie ma tych ludzi, ja wam powiem. Tego też się nie spodziewałem. Ale dobra, kochani, dzisiaj wstałem ogólnie o 10. Dzisiaj ja sobie zrobiłem dobrą kawusię do śniadanka. Ale powiem, że kawa to jest dobra z rana, to polecam. Oczywiście. Kawusie. Do tego jest takie ciastko dobre do kawy. To jest w ogóle co wam robię smaka na tym odcinku. <laughs> Ale wiecie, jak to jest, no. Tylko was poszerzam oczywiście, taki wiaterek trochę tu łapie. Coś to wieje. Coś to wieje, ale to nie szkodzi, kochani. To nie ma co się o tym martwić. Ważne, że nie pada. To wam powiem, że mogę na spokojnie taki materiał sobie ogólnie nagrać na YouTube'a. Ważne, że nie pada. Wam powiem. A wiaterek niżej łapie tam, niżej wieje na moją twarz. Dobra, tylko zejść na dół. Ja wam powiem. To taki ogólnie most u mnie. W takich właśnie okolicach. Nie wiem, kto ogólnie taki most sobie widział. Dajcie ogólnie znać w komentarzach, bo jestem ciekawy. Dobra, kochani. Za chwilę się, kochani, wrócimy, to za chwilę, kochani, za chwilę was coś wam fajnego powiem. No bo to było tak, że wiecie, jak zostałem już youtuberem na YouTubie, to pomyślałem sobie, że no czemu nie, no bo to jest ogólnie mega fajna frajda być takim dobrym youtuberem.
I od serca, że wam po prostu pokazywać to, co się dzieje na dworze. Takie są fajne, piękne przygody na dworze, że to warto, wiecie, wychodzić na dwór, coś fajnego zobaczyć ogólnie jakieś piękne widoki, które wam się też wam pokazuję, na przykład taki most, jak widzicie, kochani, to jest to właśnie, że staram się, żeby te odcinki były właśnie takie dobre i fajne. No ale wiadomo, nie zawsze mi to ogólnie wyjdzie tak dobrze, kochani, ale mówię, ale staram się jak mogę, żeby nie było, ale mówię, takie odcinki to są bardzo takie fajne, bo wiecie, że mogę wam to ogólnie pokazywać, że no ja staram się jak mogę jako youtuber, to wiecie jak to jest, że wszystko to robię to od serca, żeby te odcinki były, wiecie, takie mega dobre, mega super, takie radosne, że poczuciem humoru u mnie jest. Zawsze jestem szczęśliwy na tych odcinkach. Pewnie to ogólnie widać, kochani. I tak to właśnie jest. Ale wam powiem, że jakoś to mało ludzi jest na dworze. Nie wiem czemu. Nie jest tak zimno, wam powiem. Nie wiem, co się stało. Tak mało ludzi jest. Ale nie wnikam w ten temat. Idę przez siebie. Wam powiem. Piękna trawa, jak widzicie. Piękna natura. Tak to właśnie jest, kochani, jak widzicie. Dobrze, że na razie nie pada. Wam powiem. Taki vlog to, a sam masz na taki właśnie spacerek. Ja sobie idę. Przy okazji to nagrywam. Takiego vloga fajnego. A czemu nie? Wam powiem. Trochę wieje taki wiaterek, ale to nie szkodzi, bo wiecie. Ważne, że mogę wam to ogólnie jakoś to prezentować, ten odcinek. Jak to wygląda właśnie. Plac zabaw dla dzieci, jak widzicie, kochani. Tak to właśnie jest. Ale mówię, ja jestem bardzo z siebie dumny, że zostałem takim dobrym youtuberem, którego, wiecie, starałem się, żeby taki odcinek był dobry też przy okazji, ale mówię, ja dobry jestem youtuberem, bo wiecie, to wszystko to robię to od serca, żeby nie było. Też się staram dużo, żeby jakoś mi to wychodziło, ale wiecie jak to jest, kochani, że nie zawsze jakiś tam odcinek mi wyjdzie, bo wiecie, no bo tak to właśnie jest, no ale cóż poradzisz, no. Jeden dzień na przykład dobrze mi wyjdzie, a drugi już nie. Tak to właśnie jest, ale mówię.
Ważne, że mogę wam pokazywać naprawdę piękną przyrodę na dworze. Przy okazji piękny las. Jak widzicie, kochani, proszę bardzo. To jest piękny las. Jak widzicie, moje tereny. Zawsze po tam pracy, zawsze potem po robocie to tutaj przychodzę do takiego lasu, żeby się uspokoić. I o tak o, żeby, kochani, nie było. Ale mówię, taki odcinek to bardzo lubię go stawić przy okazji. Co tam u siebie też powiedzieć, że parę słów, żeby nie było, kochani. Ale mówię, tak to właśnie, kochani, jest, że jestem youtuberem, tylko jestem z siebie dumny, wam powiem. Kochani, dobra, to kończę ten materiał. Jeśli wam się ogólnie taki materiał spodobał, to zostawcie koniecznie kciuka w górę i subskrypcję. I widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. To serdecznie was, kochani, pozdrawiam. Trzymajcie się. No i elo.